Poniedziałek 9 czerwca odbyła się długo wyczekiwana przez wielu konferencja WWDC 2025, na której Apple w końcu zaprezentowało swoje systemy na nadchodzący rok. Od kilku miesięcy byliśmy zasypywani informacjami, jakoby firma z Cupertino w tym roku całkowicie planowała zmienić design systemu po 12 latach od ostatniej takiej zmiany, kiedy to przechodziliśmy z iOS 6 na iOS 7. No i rzeczywiście tak się stało, praktycznie wszystkie przecieki, jakie pojawiały się na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy, potwierdziły się w poniedziałek po godzinie 19 polskiego czasu. Tak więc w końcu Apple ujednoliciło swoje systemy i od dnia dzisiejszego w fazie beta testów, a od września oficjalnie będą podążać nowym designem, który firma z Cupertino nazwała oczywiście w swoim stylu, czyli Liquid Glass, co równa się z tym, że po 12 latach żegnamy się z flat designem, ale zmiany te nie tylko dotyczą iOS-a, ale również wszystkich systemów firmy z Cupertino, która nie dość, że postanowiła ujednolicić design tychże urządzeń, to także nazewnictwo. Więc zamiast iOS 19 czy przykładowo macOSa 16, to od września wszystkie systemy będą nosiły numerek 26. Więc Apple dokonało podobnej zmiany jak Samsung te 5 lat temu, kiedy to również z Galaxy S10 postanowił przejść na numerek odpowiadający obecnemu roku, czyli w tamtym momencie był to Galaxy S20. Ale powracając do materiału, to nie ma co ukrywać, że pojawiło się trochę tych zmian, szczególnie wizualnych, bo na tym generalnie Apple się skupiło, co ma za zadanie odwrócić naszą uwagę od porażki, jaką jest Apple Intelligence. I nie mówię już tutaj tylko o tym, że u nas w Polsce nawet nie jest ono dostępne i bez kombinowania nie możemy korzystać z tych funkcji oficjalnie, ale o tym, że nawet w krajach, dla których mimo oficjalnego wsparcia jest ono daleko w tyle za chociażby Gemini od Google czy AI od Samsunga. Jednak no mówi się trudno. Dostaliśmy po raz kolejny mocnego plaskacza w ryj i nic na to nie poradzimy. Jak na razie pozostaje nam po prostu czekać. Tak samo jak czekamy na polską Siri i ile to już będzie? 14 lat. Moi drodzy, 14 lat. Więc jak widzicie, raczej nie ma na co liczyć. Okej, więc pora przedstawić zmiany i nowości, jakie pojawiły się w tym iOSie 26, dla nas tutaj będących w Polsce bez korzystania z funkcji Apple Intelligence. Udało mi się trochę spędzić czasu z tym systemem. Może nie aż tak dużo, jakbym chciał i mógł, bo niestety na głowie jest wiele, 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 wiele innych obowiązków, ale no coś tam co nieco wyłapałem i tutaj zaczniemy od tej najbardziej widocznej, czyli całkowitym redesignie systemu po tych 12 latach, który no nie ma co ukrywać, jest na przestrzeni całego systemu. Mówimy tutaj o ikonach, widgetach, centrum sterowania, centrum powiadomień, a nawet takich szczegółach jak przyciski przełączania danej opcji. Wszystko to dostało nowy design, który, jak już wspomniałem, nosi nazwę Liquid Glass albo po naszemu ciekłe szkło. Poza tym parę ikon takich jak przykładowo ustawienia, zegar czy chociażby aparat uległy zmianie. I jeżeli chodzi o ikonę aparatu, to przypomina bardzo ona ikonę, którą znamy sprzed iOS 7. Więc no w sumie taki fajny smaczek dla osób, które korzystały jeszcze z iPhone'ów przed iOS 7. Jak już jesteśmy na stronie głównej ekranu, to może zaczniemy od edycji tejże strony. Po przytrzymaniu dłużej palcem na ekranie głównym, jak widać, wszystkie elementy takie jak edycja ekranu głównego czy usuwanie danych aplikacji z pulpitu uległy zmianie. Wszystko to jest zrobione na kształt tego nowego ciekłego szkła. Po kliknięciu w opcję edytuj, to jak mogliście zobaczyć, pojawiła nam się nowa animacja, o której już nieraz wspominałem podczas materiałów odnośnie przecieków z tymi nadchodzącymi systemami. Wcześniej była to prosta, zwykła animacja, teraz jest szybsza i skacząca, coś na wzór tej z dynamicznej wyspy. A oprócz tego pojawia nam się nowa opcja edycji tapety. Jednak no my przejdziemy teraz do opcji edycji ikon i od razu widać na spodzie cały ten nowy design systemu i tych elementów. Ale okej, powracając, teraz pojawiła nam się nowa opcja ikon, a mianowicie jest to wybór brak, który przekształca nasze ikony i widgety w ten styl szkła, którym Apple zamierza podążać w kolejnych latach. Do wyboru mamy ustawienie go w jasnym oraz ciemnym motywie oraz wiadomo, wersja automatyczna, która automatycznie będzie się dostosowywać do trybu, w jakim znajduje się telefon. To samo oczywiście tyczy się widgetów. Co wy myślicie o tych nowych ikonach w stylu Liquid Glass? Mi jakoś one się zbytnio nie widzą, przypominają mi czasy jailbreaka i tweaków, bądź ewentualnie jakieś nakładki na Androida, ale no to może kwestia czasu i doboru odpowiedniej tapety. Jak już jesteśmy na ekranie głównym, to jak dobrze przyjrzycie się dookoła tych wszystkich aplikacji, ale nie tylko, bo również to tyczy się doka, czy Spotlighta, czy zegaru nawet na ekranie blokady, pojawia nam się taka jakby obrysówka, która porusza się wraz z tym, jak poruszamy naszym iPhone'em. Według przecieków taki efekt wizualny również miał być na ekranie blokady przy powiadomieniach i tych dwóch dolnych skrótach, jednak no na ten moment przynajmniej na moim iPhone'ie to nie działa, no ale inaczej wygląda już sytuacja, tak jak wspomniałem, przy zegarze. A skoro już jesteśmy przy ekranie blokady, to tutaj również pojawiło się kilka zmian. Więc tak, przede wszystkim największą nowością, o której Apple wspominało podczas konferencji, jest możliwość zmiany wielkości zegara. Tak więc jak widać, wystarczy, że złapiemy za zegar i możemy go dowolnie zmniejszać, czy też powiększać. Kolejną zmianą jest możliwość wyboru nowej tapety tutaj w dolnym lewym rogu, bez konieczności robienia tego naokoło, jak to było do tej pory. A oprócz tego widgety, które standardowo mieliśmy na górze, zaraz pod zegarem, od teraz możemy je przenieść na dół urządzenia, co w przypadku większych telefonów znacznie ułatwi korzystanie z nich. Tutaj plusem jest to, że mamy wybór. Widgety mogą pozostać na górze, tak jak było to do tej pory, ale również możemy je przenieść na dół ekranu. Oprócz tego z prawej strony pojawiła się nowa opcja wygenerowania zdjęcia w 3D, co już było prezentowane podczas konferencji WWDC w poniedziałek, który no ma za zadanie ożywić zdjęcia. W większości przecieków pojawiają się informacje o tym, że w iOS 26 pojawi się belka wyszukiwania, czy też narzędzi. To wszystko jest zależne, w jakiej aplikacji jesteśmy obecnie, która będzie na samym dole urządzenia i będzie się unosić dynamicznie nad powierzchnią oraz dostosowywać do obecnych potrzeb. I rzeczywiście taką belkę możemy znaleźć m.in. w wiadomościach Safari, Apple Music, zdjęciach i tak dalej, i tak dalej.
Wiadomości i telefon są to jedne z tych aplikacji, które Apple postanowiło trochę pozmieniać. I zacznijmy może od wiadomości. Przede wszystkim najwięcej zmian pojawiło się w grupowych czatach, bo tu pojawiło się kilka nowości. Zacznijmy od najprostszej, czyli pojawienie się dymków, które wskazują, że dana osoba jest w trakcie pisania wiadomości. Tak, te dymki do tej pory w grupowych czatach nie były dostępne. Oprócz tego została dodana opcja, dzięki której możemy stworzyć ankietę. I oczywiście jest to dostępne nie tylko dla wiadomości grupowych, ale i dla pojedynczych. Jak widać, możemy utworzyć ankietę, w której zawrzemy własne odpowiedzi i nawet sami możemy brać w niej udział, a jak się rozmyślimy, no to oczywiście możemy zabrać z powrotem nasz głos, a i każdy inny uczestnik grupy może do naszej ankiety, którą stworzyliśmy, dodać ich własny wybór. Fajną opcją, którą Apple zaprezentowało podczas konferencji WWDC, jest możliwość tłumaczenia wiadomości na żywo, ale jak widać nie jest ona dostępna niestety w języku polskim. Także nam pozostaje jeszcze pocieszyć się możliwością wyboru tła i nie tylko w czatach grupowych, ale również i w pojedynczych wiadomościach iMessage. Do wyboru mamy kilka domyślnych wgranych opcji przez Apple, ale również mamy i możliwość wybrania własnego zdjęcia z galerii. Dodatkowo w końcu wyszukiwanie linków, zdjęć czy przesłanych dokumentów będzie o wiele, wiele łatwiejsze, gdyż zostało to wszystko pogrupowane w poszczególnych kategoriach, więc no tutaj kciuk w górę dla Apple, bo do tej pory to wszystko było toporne i często nie spełniało swojej roli. W telefonie, jak już wspominałem, również się trochę pozmieniało. Przede wszystkim nie mamy już zakładki ulubionych, która została zastąpiona przez połączenia, gdzie na dole pokazują nam się ostatnie połączenia, a u góry mamy nasze ulubione kontakty. A z prawej strony opcję klawiatury wraz z opcją wyszukiwania, która poza tym, że daje możliwość wyszukiwania ostatnich połączeń do danego kontaktu, to również pokazuje ostatnie połączenia. A jak klikniemy w te menu z prawej strony u góry, to możemy bezproblemowo przywrócić stary widok telefonu. Więc tutaj muszę po raz kolejny dać kciuka w górę dla Apple za możliwość powrotu do standardowego wyglądu, a nie zmuszania użytkowników do korzystania z tych nowości. Battery Intelligence, inteligentna bateria, inteligentne zarządzanie baterią, zwał jak zwał. O funkcji tej już słyszeliśmy podczas iOS 18, jednak no nigdy na tym systemie ta opcja nie zadebiutowała. I teraz wraz z pojawieniem się iOS 26 to się zmieniło. Także przede wszystkim jest to funkcja znana od lat na Androidzie. Ja ją jeszcze pamiętam z czasów, jak miałem Samsunga Galaxy S6. Chodzi tutaj przede wszystkim o informację urządzenia, ile czasu pozostało nam do naładowania baterii. W przypadku iPhone'a wygląda to tak, że musimy przejść do ustawień baterii i stąd mamy podgląd obecnego poziomu naładowania oraz do ilu procent został ostatnio naładowany. No i najważniejsza funkcja, czyli ile czasu potrzebujemy, żeby naładować baterię do 80% oraz dalej do tych 100%, bądź ewentualnie do ustawionego przez nas limitu, czyli przykładowo może być te 85, 90 czy 95. Dodatkowo oprócz tego, to na ekranie blokady również wyświetla się informacja o pozostałym czasie do naładowania baterii i nie potrafię pojąć, dlaczego to aż tyle trwało.
Ale jak to się mówi, lepiej późno niż wcale. A jak zejdziemy niżej, no to tutaj pojawiła nam się nowa zakładka, czyli tryb zasilania, w którym pojawiła się nowa opcja, czyli Adaptive Power, o której również pojawiały się informacje w przeciekach. Jest to funkcja, która ma za zadanie analizować sposób korzystania z iPhone'a i wprowadzać jakieś tam ewentualne zmiany, które będą miały za zadanie ograniczyć zużycie baterii. Aplikacja zegara nie tylko dostała nowy wygląd ikony, ale poza tym w iOSie 26 możemy ustawić własny dowolny czas drzemki, który mieści się w przedziale od 1 do 15 minut. Potwierdziły się również przecieki, które dotyczyły aplikacji aparatu, która no nie ma co ukrywać, ale obecnie jest nieźle pogmatwana i czasem potrafi przyprawić o ból głowy, szczególnie jeżeli szybko chcemy włączyć bądź wyłączyć jakiś tryb czy funkcję. I tutaj firma z Cupertino w końcu postanowiła uprościć tą aplikację, tak jak już to było przedstawione w większości renderów, czyli na spodzie aplikacji znajdziemy dwa tryby: zdjęcia i nagrywanie, a jeżeli chcemy innych dodatkowych trybów robienia zdjęć czy nagrywania, to wystarczy, że dodatkowo przesuniemy palcem po tych dwóch opcjach i pojawia się reszta trybów, na które możemy się przełączyć poprzez przesunięcie bądź tapnięcie, a na górze ekranu będziemy mieli teraz wszystkie ustawienia jakości nagrywanych materiałów, czy klatek, czy też po prostu wielkości zrobionych zdjęć. A oprócz tego na dole wciąż mamy podgląd ostatniego wykonanego zdjęcia, który obecnie jest kółkiem, a nie kwadratem, jak to miało miejsce do tej pory. A takim małym smaczkiem jest przywrócenie ikony aparatu, która jest bardzo zbliżona do tej sprzed iOSa 7. A jeżeli jesteście osobami, które mają wiecznie brudny obiektyw, to Apple wraz z iOS 26 będzie Wam przypominać o tym. W ustawieniach aparatu pojawiła się taka opcja jak powiadomienie o brudnym obiektywie. Ja osobiście takiego problemu nie mam, bo telefon czyszczę nawet i te kilka razy dziennie, ale wiem, że kobiety często mają z tym problem, także spokojnie, Apple o Was pomyślało. A skoro już mówimy o aparacie i jego zmianach, to Apple również przebudowało ponownie aplikację zdjęć. iOS 18 przyniósł wiele kontrowersji pod tym względem i nie ma co się dziwić, bo zmiana była drastyczna i wielu ludziom nie przypadła do gustu. I ponownie firma z Cupertino postanowiła dodać możliwość przełączania się pomiędzy ostatnimi zdjęciami a zbiorami, więc mamy to rozdzielone, chociaż w jakimś tam stopniu, co na pewno wielu osobom przypadnie do gustu. I również pojawiła się mała zmiana w zrzutach ekranu. U nas w Polsce wiadomo, oficjalnie Visual Intelligence nie jest dostępne, ale jeśli je włączymy, to po wykonaniu screena możemy wyszukać dany przedmiot, czy też dodać event do kalendarza, a nawet użyć funkcji Circle to Search, która jest znana z Androida. Ale no, w tym materiale skupiam się na funkcjach i zmianach dostępnych u nas w Polsce, także tutaj oczywiście mamy nowe UI i elementy w stylu Liquid Glass. Ale powracając do tych screenshotów, to ekran edycji wygląda jak ten od iPhone'a, czyli takie zaokrąglone krawędzie, a nie jak to było do tej pory, że pokazywał nam się kwadratowy screen. Podsumowując, tak jak wspominałem na początku tego materiału, Apple generalnie olało temat AI. Jakieś funkcje się pojawiły, nie ma co ukrywać, ale nie jest ich dużo i nie są jakieś niesamowite. Poza tym nie są dostępne u nas w Polsce i nie wiadomo, czy kiedykolwiek będą, więc po raz kolejny dostajemy wybrakowany produkt. Apple postarało się zagrać inną kartą w tym roku, stawiając całkowicie na zmiany wizualne, żeby odciągnąć naszą uwagę od topy z AI i czy im się udało? Wychodzi na to, że tak, bo cały internet tak naprawdę huczy w temacie nowego wyglądu.
Także brawo Tim Cook i udało Ci się wybrnąć z tej całej sytuacji, tylko nie wiadomo na jak długo. A co do iOS 26 i pierwszej bety, to jest ona bardzo niestabilna i na każdym kroku pojawiają się ścięcia czy renderowania animacji, telefon dodatkowo się mocno nagrzewa oraz bateria. Ta znika po prostu w oczach. Nie zliczę, ile razy w ciągu dnia musiałem doładowywać telefon, więc jeżeli planujecie instalację tego systemu na waszym głównym urządzeniu, to raczej na ten moment bym to odradzał. No chyba że nie przeszkadza wam latanie z powerbankiem i odczuciem, jakbyście używali urządzenia wartego co najmniej jakieś 600 zł, a nie 5000, bo wydajność na flagowym poziomie to to nie jest. Wiadomo, jest to pierwsza beta i czego innego można by się spodziewać. Jednak no mam wrażenie, że rok temu było o wiele lepiej na pierwszej becie i gdzie ta praca nad tą stabilnością zapowiadana przez Marka Gurmana, bo szczerze powiedziawszy, jak dla mnie osobiście przypomina mi się sytuacja sprzed tych 12 lat. Ale jednak jeżeli byście się zdecydowali na tą instalację, no to w przypadku mojego iPhone'a 15 Pro Max aktualizacja wynosiła jakieś te 15 giga, więc no w sumie całkiem sporo. Zobaczę, może pojawi się jeszcze kolejny materiał, w którym pokażę wam te funkcje Apple Intelligence, ale no pomyślę jeszcze nad tym. Dodatkowo też bardzo mi jest ciężko ostatnio z czasem. Myślałem, że uda mi się więcej nagrać z tych materiałów po tej konferencji, jednak no wyszło jak wyszło. Także ja wam życzę miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!